Spontanicznie. <laughs> Czy mam powiedzieć to, co powiedziałeś? <laughs> Nie, pominiemy.
<laughs>
Powiedz, powiedz, bo nie słyszałem.
Nie, nie, to dobrze, słuchaj.
<laughs>
Powiedz, jak jest, jakie wrażenia, co on tam na lewym wyrabia?
Nie, no jest spokój, naprawdę.
No właśnie, spokój?
No jest bardzo duży spokój.
No to może tym go trzeba z łokcia trochę, wiesz, notatkami po kolanie.
Nie, właśnie o to chodzi w tym sporcie. No po co się jak, nie wiem, ciśnieniować i tak dalej. To trzeba robić swoje, jechać do mety, nie robić głupot przede wszystkim.
No to najważniejsze, prawda.
Chociaż nam się tam zdarzyło raz być poza, ale szybciutko powróciliśmy.
Ale to były krzaki jakieś, coś?
Nie, trawa.
Trawa.
Mokra trawa, no.
No i co, jaka była twoja reakcja? Gaz, gaz, czy po prostu milczenie?
O, tylko gaz, gaz. Bo jak nie ma gazu, no to nie ma dalej jazdy.
Czyli zdrowy rozsądek i taka naturalność przemówiła.
Dokładnie tak.
Michał, będziecie poganiał?
Tak.
Czy coś, będzie jakiś progres, coś zrobicie? Będziesz go nakłaniał do tego, żeby cię pogonił?
Jest co tam, co możemy poganiać, już mamy tam jakieś poprawione punkty, ale nie chcę przesadzać. Naprawdę bym chciał tak skończyć, jak jest.
Jak jest?
Naprawdę bym chciał, żeby wszyscy się naprawili, bo jest ogólnie jest fajnie, bo i tak jest mało. No jak sobie zobaczycie stawkę nawet RSMP, to jest, to nie chcę powiedzieć, ale się robi smutno już powoli. Na takim Rajd Śląsku, co naprawdę jest, albo był fajnie. Zobacz, jak serwis wygląda, tam kibiców jest no mniej niż zawsze było, dlatego, a wiesz, jak będą się samochody psuły, no to będzie jeszcze mniej kibiców, dlatego życzę każdy, żeby się naprawił i żeby co najmniej jutro byli wszyscy znów z powrotem.
I zapraszamy kolejnych nowych zawodników do tego, żeby uczestniczyli w Millers Oils HRSMP. Dziękujemy bardzo.
Tak, bo wywiady są zawsze mega fajne z wami. <laughs>